Dzisiaj smażona rybka, wszystko potrawy z ryb, mamy faszerowanego karpia, kanapeczki z ryby, zupa rybna, no w ogóle wszystkie potrawy rybne z karpia.
A jaka jest tajemnica, żeby karp był dobry, ten smażony? Taki jak tutaj.
Wcześniej musi być po prostu zapanierowany. Wcześniej, dzień wcześniej, najlepiej w cebulce, w przyprawach. No i na drugi dzień jest smażony, wtedy jest najlepszy. I na głębokim oleju, wiadomo.
Mamy produkty regionalne, nasz ten opolski, to jest faworek.
Tak, zgadza się, faworek z karpia, czyli jest to filet, filet karpiowy, nacinany w środku, przeplany przez środek, po prostu dlatego nazywa się to faworek. Znaczy, no dlatego jest faworkiem, prawda? No jest to robione akurat na głębokim tłuszczu, maczone w mące. Pod wpływem temperatury po prostu faworki tracą ości, filet karpiowy, prawda? Czyli no jak najbardziej do zrobienia samemu, tylko że jest to pracochłonne, ponieważ to trzeba wyfiletować rybę, prawda? Do tego później jeszcze jakoś oporządzić, przygotować, zresztą też musi się moczyć w mleku yy, i cebuli ten karp, bynajmniej dobę, minimalnie dobę. Bo inaczej wtedy wyciąga właśnie cały ten muł, cały, cały ten taki, ten posmak tego karpia, że ta ryba smakuje troszkę inaczej, mimo że dalej, nadal zostaje karpiem.
Wychodzę z karpiem, koło z Otmuchowa zorganizowało konkurs, odpowiedziałem na trzy pytania i wygrałem karpia.
Trudne pytania były?
Nie, karpia dotyczące z regionu, dotyczące działalności tutaj w regionie, produktów, także bardzo proste.
Widzę w oczach pana, że pan sam jest wędkarzem.
Kiedyś, w tej chwili żona mi już nie pozwala, bo to mało w domu, to jeszcze na ryby i już w ogóle człowieka by nie było.
O, tu już ze sprzętami od razu, rekwizyty muszą być. Ja mogę tylko powiedzieć, że jako wróżbę przyszłego zwycięstwa przynoszę wam te dwa takie noże.
Karp, który cieszy nas jako pływające stworzenie. No, żeby się znalazł na talerzu, żeby się znalazł w garnku do dobrej zupy, no trzeba go odpowiednio przygotować. Dlatego ważne jest, że dzisiaj tutaj właśnie w Niemodlinie, e, gdzie tradycja hodowli karpia jest najdłuższa chyba w województwie opolskim, właśnie przypominamy o potrawach z karpia, bawimy się przy okazji, poznajemy również produkty regionalne, które się tutaj wystawiają, dlatego że dla jednych stało się to wielką atrakcją turystyczną, kulinarną, ale również też i są taką atrakcją i, i, i czymś, co ludzie sobie znaleźli jako sposób na, na prowadzenie biznesu, więc to cieszy. Coś dobrego, coś smacznego, a jednocześnie jeszcze biznes. No i dzisiaj po prostu się bawimy I pokazujemy, że, że mamy wspaniałe miejsce na Opolszczyźnie, dobre produkty, z których możemy zrobić dobre potrawy.
To chyba teraz też taki czas, aby przekonywać, aby karp gościł nam częściej na stołach.
No oczywiście, że tak, dlatego że oprócz Niemodlina mamy stawy w Krogulnej, mamy, mamy kilku bardzo dobrych producentów e, i hodowców karpia właśnie, mamy przetwórnię już pobudowaną w województwie opolskim, więc mamy generalnie e, z tego naprawdę dobrze zorganizowany e, taką gałąź gospodarki i hodowlaną, i turystyczną, i gastronomiczną, więc warto te rzeczy połączyć i pokazywać.
Na razie z panią burmistrz zajmujemy wszędzie pierwsze miejsce, jesteśmy najszybsi. Tak, ona sprząta pięknie po nas, a y, tak rzecz ogólnie ujmując, to jest to część naszego dziedzictwa kulinarnego, z którego Opolszczyzna słynie. Mamy wspaniałą sieć tego dziedzictwa, wielu członków, y, w tym również Zamek Niemodlin. Bardzo serdecznie wszystkich Państwa zapraszamy, nie tylko z Opolszczyzny, z całej Polski. Chyba przestało padać, zapraszamy do Niemodlina. Zupa za chwilę będzie gotowa, wszyscy będą mogli spróbować.
Tym bardziej, że w niedzielę ciąg dalszy.
Tak, jutro, jutro bawimy się, gotujemy i jemy dalej.
Tutaj koleżanka jest z Gorlic, kolega jest ze Szczawnicy, czyli z Polski. Ogólnie jesteśmy porozrzucani i y, przyjechaliśmy gotować specjalnie na święto y, karpia y, na dużej patelni, która tutaj jest przed nami. Y, karpia, y, z, który został użyczony dla nas y, z okolicznych stawów. <laughs> I, mm, mamy makaron, mamy warzywa, seler naciowy będzie podstawą jako sos i pomidorowy i damy do tego oczywiście tego karpia, który będzie zrobiony na tej patelni. Można karpia gotować, można karpia robić w galarecie. Tak naprawdę dodatki, które mamy do karpia, sprawiają i marynaty sprawiają, że karp może mieć po prostu inny posmak. Możemy zrobić go bardziej na słodko, bardziej wytrawnie. To w zależności tak naprawdę od, od inwencji twórczej na kuchni i tego, co chcemy zaprezentować. Ale karp jest bardzo wdzięczną rybą i przede wszystkim uważam, że no to jest ryba zdecydowanie taka polska i powinniśmy ją wychwalać, jeżeli chodzi o kuchnię, i powinna być w kartach przede wszystkim. A już na pewno Tak jak tutaj na Opolszczyźnie, gdzie karp jest hodowany.
Pierwsze miejsce. Ugotowały nam, proszę Państwa, konfitowanego karpia w maśle szałwiowym, sosie szafranowo-pieprzowym, z pire dyniowym w towarzystwie pasztetu z karpia i soczewicy. Uwaga, to nie koniec. Chipsa serowego, grzybów leśnych.